Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciała, chciałabym Wam pokazać talię, którą kupiłam sobie niedawno. Właściwie dostałam przesyłkę wczoraj. Jest to tarot siły ziół, czy siły roślin. Autorką, autorkami tego tarota są te same panie, które stworzyły tarota Gaję. Właściwie to nie jest tarot, to jest takie jakby orakl Gaja. Ta sama pani wykonała obrazki do tej talii roślinnej, co do poprzedniej wspomnianej przeze mnie talii. Kiedy zobaczyłam w ofercie sklepu ezoterycznego tą talię, stwierdziłam, że ja po prostu muszę ją mieć. To wynika również z moich, ze skręcania w stronę takiej u mnie baby z lasu. Także jak zobaczyłam tą talię, jeszcze raz powtarzam, to stwierdziłam, muszę ją mieć. Kiedy ja już z tą talią się przywitałam, już przejrzałam tą talię. Pokażę Wam, jak wyglądają wszystkie karty. Ale co chciałabym na wstępie powiedzieć, to jest owszem tarot, czyli ma dwadzieścia dwie karty arkan wielkich i siedemdziesiąt, i pięćdziesiąt sześć kart arkan małych. Jednak można tą talię również traktować jako naj, najzwyczajniejsze w świecie orakle. Niekoniecznie można czy trzeba robić rozkłady tym tarotem. Jako tarotem można traktować to jako również orakle. Oczywiście ta talia nie zawiera roślin czy ziół z naszego regionu, ponieważ autorkami tej talii są Amerykanki, więc są na przykład tutaj takie zioła, rośliny, które nie występują w Europie. To zobaczycie. Na przykład tutaj również nie ma takich typowych dla Europy ziół, czy nawet terenów naszych, jak jałowiec, albo no nie wiem, inne takie pospolite zioła, które można spotkać na łąkach i w lasach. To są typowe zioła dla Ameryki Północnej i Południowej, chociaż są również tutaj zawarte takie rośliny, które można spotkać na całym świecie, które u nas również też są w Polsce. Do tego dołączona jest książeczka. Książeczka jest taka gruba. Jest opisana każda karta.
Oczywiście książeczka jest w języku angielskim. Chciałabym Wam ją pokazać, widzicie? Książeczka jest w języku angielskim. Tam z tyłu również jest pokazany rozkład, jaki można zastosować. Talia wykonana jest bardzo estetycznie, bardzo, bardzo wysoko jakościowo. To jest koszulka. Karty, no widzicie, tutaj mam zapalone światło nad stołem, więc są świecące, ale są również twarde. One nie, nie będą się łamać. Niektóre na przykład talie w, z wydawnictwa Lo Scarabeo są takie cienkie, takie można podejrzewać, że one nie przetrwają zbyt długo. Ta, ten papier jest um, twardszy, jest grubszy, ale nie jest taki gruby jak na przykład niektórych w Ciro Marchetti. Dobrze, pokażę Wam teraz te karty. Przybliżę się tutaj, żebyście widzieli, jak wygląda. Ja nie będę Wam mówić, co jest na jakiej karcie, sami sobie zobaczycie. To znaczy, jaka roślina jest na jakiej karcie. Tutaj jest głupiec, mak, kapłanka, cesarzowa, cesarz, kapłan, kochanki, głóg, rydwan, siła, eremita, koło, sprawiedliwość, wisielec, śmierć, umiar, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słońce, Od, y, odrodzenie, tutaj jest odrodzenie, przebudzenie, ale y, można powiedzieć sąd ostateczny, tak? Karta dwudziesta sądu ostatecznego i świat. Dobrze, te wielkie arkana odłożę sobie na bok. I w talii y, karty ułożone są tak, że y, wszystkie asy, wszystkie dwójki, trójki i tak dalej. Więc tutaj jest as powietrza. Widzicie, tutaj y, żywioły są nazwane po prostu żywiołami, nie, nie są nazwane no, miecze i tak dalej, tylko po prostu nazwy żywiołów. Tu jest as powietrza, as ognia, as wody, as ziemi. I teraz tak, dwójka powietrza, dwójka ognia, dwójka wody, dwójka ziemi. I teraz trójki. Trójka powietrza, trójka ognia, trójka wody i trójka ziemi. Czwórki. Czwórka powietrza, czwórka ognia, czwórka wody i czwórka ziemi. Piątki. Piątka powietrza, piątka ognia, piątka wody, piątka ziemi i szóstki. Szóstka powietrza, szóstka ognia, szóstka wody i szóstka ziemi. Siódemki. Siódemka powietrza, siódemka ognia, siódemka wody, siódemka ziemi. Ósemki. Ósemka powietrza, ósemka ognia, ósemka wody i ósemka ziemi. Dziewiątki, dziewiątka powietrza, dziewiątka ognia, dziewiątka wody, dziewiątka ziemi. Teraz dziesiątki. Dziesiątka powietrza, dziesiątka ognia, dziesiątka wody i dziesiątka ziemi. I teraz mamy karty figuralne, które tutaj nazywają się um, pazie są dziewczynami, um, rycerze są wojownikami, y, królowe są matkami, a króle y, są uzdrowicielami. Więc mamy tutaj teraz pazie, którzy, który, którzy nazywają się dziewczynami. Dziewczyna powietrza. Widzicie, tutaj kot jest. Kocimiętka to jest. To jest dziewczyna o, o, ognia, dziewczyna wody i dziewczyna ziemi. I teraz ym, rycerz, czyli wojownik. Wojownik powietrza, wojownik ognia, wojownik wody i wojownik ziemi. Teraz matki, czyli królowe. Matka powietrza, matka ognia, matka wody Matka Ziemi. I teraz uzdrowiciele, czyli król, yy, królowie. Yy, uzdrowiciel powietrza, uzdrowiciel ognia, uzdrowiciel wody i uzdrowiciel ziemi. Jak widzicie, to jest cała talia. Ona bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo przemawia do mnie, trafia w mój rozwój duchowy, nawet nie we wrażliwość. W, w książeczce jest opisane, dlaczego, a, dlaczego dane karty albo w jaki sposób dane karty zostały przyporządkowane do żywiołów, jaka systematyka jest, czym są arkana wielkie, a czym są arkana małe w tej talii. Jeszcze raz powtarzam, można oczywiście tej talii używać do zwykłych rozkładów takich jak zawsze się wykonuje, ale również można traktować tą talię, przynajmniej moim zdaniem, jako orakle. Ona równie dobrze się sprawdzi, ponieważ wyjaśnienia każdej karty w książeczce mówią o tym, co dobrze byłoby zrobić, nawet nie o, nie o tym, jakie właściwości ma dana roślina, tak? Właściwości zdrowotne, o to mi chodzi, użytkowe, tylko jak autorka tej talii interpretuje daną roślinę, aby pomóc pytającemu, że tak to nazwę. Myślę, że dlatego również te karty spełnią się jako najzwyczajniej w świecie orakle. Jeszcze raz pokażę Wam pudełko. Pudełko jest spore, dlatego że w środku jest osobne miejsce na karty i na wierzch jest książeczka. Na wierzchu leży książeczka i ja tą talię nie kupiłam nigdzie na zagranicznych portalach, tylko po prostu wchodząc tak, żeby zobaczyć, jakie są nowości na stronie osiem, okazało się, że ten tarot jest na szczycie listy i natychmiast go kupiłam. Wiecie, o, przesyłka z osiem jest błyskawiczna, także ja od momentu um, zamówienia i zapłacenia miałam na drugi dzień, czyli w ciągu właściwie dwóch dni dostałam tego tarota. To wydarzyło się wczoraj. Już się z tą talią przywitałam. Bardzo, bardzo sympatycznie mnie ta talia przywitała najwyższą kapłanką, czyli arkanem wielkim numer dwa.
Więc rzeczywiście nieprzypadkowo ona jest u mnie, nieprzypadkowo ją wybrałam. Dobrze, to było wszystko dzisiaj z mojej strony. Jeśli Was zaciekawiłam, jeśli Wam się podoba ta talia, to spróbujcie. Może będziecie równie dobrze z nią pracować, tak jak ja. To wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.